Cześć wszystkim, dzień dobry, ja nazywam się Ola, witam Was gorąco na moim kanale i tak jak widzicie po tytule, dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym Q&A na moim kanale. Mega się cieszę, bo zawsze chciałam taki film nagrać i wreszcie przyszedł ten moment, żeby to zrobić, więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was na intro i będziemy sobie tutaj dalej rozmawiać. Ja jestem bardzo analogowa i mam spisane pytania na kartce, ponieważ nagrywam telefonem i nawet nie miałam jak patrzeć na screenshoty, ale myślę, że Wam nie będzie to jakoś za bardzo tutaj przeszkadzać. Weźcie sobie coś do picia, bo wydaje mi się, że ten film może być minimalnie dłuższy niż moje filmy, nie jakoś bardzo długi, ale troszeczkę. Ja mam herbatę, więc się jej napiję, bo może mi trochę brakować siły do mówienia. I może bez zbędnego przedłużania zaczniemy od pierwszego pytania. I jest to pytanie książkowe, ale będą też pytania takie bardziej prywatne. I pierwsze pytanie, jaka jest książka Twojego życia? No, ci, co mnie tu oglądają, o Jezu, czy mi się uda to wyciągnąć? Uda mi się wyciągnąć. Moją książką życia jest oczywiście Hrabia Monte Cristo. Jest to książka ciężka, trudna, smutna, która jest nie książką dla każdego. Ja czasami taką daję do rekomendacji dla każdego, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy lubi klasykę, nie każdy lubi specyfikę języka, w którym ta książka jest napisana. Mamy tutaj historię młodego młodzieńca, który zostaje zdradzony i zamknięty w więzieniu za niewinność tak naprawdę, niesłusznie oskarżony. I więcej Wam nie będę mówić. No ja tę książkę uwielbiam, kocham, jest ona moją książką życia. Cieszę się, że mam egzemplarz swój własny w domu, bo nie jest to u mnie takie oczywiste, żeby mieć książki, które lubię w papierze. Czasami do niej wracam, co ileś lat właśnie robię sobie reread tej książki, żeby sobie przypomnieć, jak ją bardzo kocham. No i tyle. Może o książkach dzisiaj trochę będzie mniej, chociaż niekoniecznie. <laughs> Drugie pytanie to jest pytanie, kto jest moją ulubioną pielęgniarką i zadała je jedna z moich książkowych bookbestii, które w ogóle tutaj bardzo gorąco pozdrawiam. Jest to pytanie dwuznaczne, ponieważ właśnie Julka, Puchacz Odkrywa, jest pielęgniarką i moja mama jest pielęgniarką, więc jakby Julka stwierdziła, że to będzie śmieszkowate, żeby mnie o to zapytać, więc ja się wykręcę z tego tak, że pielęgniarką rodzinną ukochaną jest moja mama, a moją ukochaną pielęgniarką przyjacielską jesteś ty, Julka, więc cię gorąco pozdrawiam. Następne. Jak nie fantasy, to jaki gatunek? To jest ciekawe pytanie, ponieważ ja w ogóle wychowałam się z takim przeświadczeniem, że ja to będę czytać tylko fantastykę, bo te książki tylko do mnie przemawiają i to jest mój ulubiony gatunek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak Wam wspominam już od jakiegoś czasu na kanale, ja trochę odchodzę od tej fantastyki. No i jaki mógłby być ten gatunek? Ja myślę, że thrillery, sensacja, Może romans, ale tak w lekkim wydaniu. Komedia kryminalna, no to się raczej pojawia na moim kanale. I po takie książki staram się sięgać. Czasem jakiś horror. No i tak mi się wydaje. Raczej na przykład nie przepadam za literaturą dziecięcą. Za czym jeszcze nie lubię tego fikcji, nie fikcji literackiej, bo fikcję literacką to ja lubię. Realizmu magicznego nie lubię. Nie za bardzo przepadam za literaturą piękną, no i tak w sumie, tak to się u mnie... Bardziej wolę obyczaj niż literaturę piękną. O, jeszcze młodzieżówki lubię. Czyli w sumie wymieniłam wszystkie gatunki i teraz z całego kontekstu musicie sobie wybrać, do którego moje serce zabiło najmocniej. Kolejne pytanie to jest pytanie, jak się zeszliście z Pawłem? Tak, mój chłopak ma na imię Paweł. Jak żeśmy się zeszli? Zeszliśmy się tak, że byliśmy razem na bierzmowaniu. I that's the end of the story. Tam się poznaliśmy i w sumie tak jakoś wyszło. Jesteśmy już razem bardzo długo, <laughs> prawie jak małżeństwo bym powiedziała, bo już 8 lat w tym roku. No, to tak, takie prywatne pytanie. Nie wiem, czy kogoś usatysfakcjonuje ta odpowiedź. No, poznaliśmy się w kościele. Dalej. Czego byś chciała zrobić reread, ale z drugiej strony szkoda ci czasu? No właśnie, mi to ogólnie jest szkoda czasu na reready. Więc jak ja już robię reread, to raczej jest on taki dość impulsywny, że naprawdę czuję, że ja chcę zrobić reread tej książki i że ona mnie do siebie woła. No, chciałabym robić częściej reready Ani Zielonego Wzgórza, zwłaszcza że mam nowe wydanie, którego jeszcze nie przeczytałam, w sensie no, w tym wydaniu nie czytałam Ani. Chciałabym robić może reread Harry'ego Pottera częściej, ale już zdecydowanie wolałabym robić reready po angielsku, bo już raz zrobiłam czytanie całego Harry'ego Pottera po angielsku i chciałabym kolejny raz, tak po prostu, żeby sobie szlifować język. Czy są jeszcze jakieś książki, które bym chciała robić? No chciałabym zrobić reread Archiwum Burzowego Światła, ale no to są takie grube książki, zwłaszcza Droga Królów jest potężną cegłą i nie wiem, czy dałabym radę przeczytać całą jeszcze raz, bo naprawdę mam wrażenie, że tych książek jest tak dużo w moim otoczeniu, które są naprawdę super i są nowe i inne i ciekawe i warto poznawać nowe rzeczy, więc naprawdę szkoda mi tak ogólnie po prostu czasu na reready. Czym się interesujesz oprócz czytania książek? Od jakiegoś czasu lubię chodzić na siłownię, ale to jest, może czy to jest zainteresowanie? No może niekoniecznie. Lubię uprawiać roślinki domowe, chociaż ta pasja też troszkę przygasła. Myślę, że rok temu jeszcze bardziej byłam zafiksowana na ich punkcie. Dużo filmów w ogóle na YouTubie oglądałam na temat roślin. Teraz tak trochę to przygasło, ale dalej lubię mieć w mieszkaniu właśnie czy tutaj, czy tutaj też widzicie w kadrze roślinki, mam ich całkiem sporo. Czy coś jeszcze? Chciałabym się nauczyć jeździć na wrotkach.
No i chyba tyle. Nie, ja jestem człowiekiem, który ma słomiany zapał ogólnie i ja bardzo często zmieniam zdanie, więc nie mam takich bardzo stricte mocnych przywiązań. Właśnie głównie książki są moją pasją, jakby one zajmują większość mojego życia prywatnego. Dużo czasu im poświęcam i to nie jest tak, że to właśnie takie poświęcenie i jakieś, nie wiem, wymuszenie, tylko robię to z przyjemnością i myślę, że to jednak książki, no i ewentualnie te rośliny, tak? Jeżeli mnie znacie jakoś bardziej prywatnie, no to właśnie to byście chyba o mnie powiedzieli. Musiałam się napić. A w sumie ten film taki chyba jednak długi nie będzie. Zresztą wy już widzicie, <laughs> jaki on długi jest, bo wy już widzicie napis na dole, ile on ma czasu, ja jeszcze nie mam. Jeszcze tego nie wiem. Jak to jest możliwe, że jesteś taka słodka? <laughs> I ja sobie sama tego pytania nie napisałam, uwierzcie mi. No dużo osób mi mówi, że jestem słodka, ale jak mnie pozna bliżej, to wie, że ja mam bardzo paskudny charakter. Czy ja wiem, czy ja jestem słodka? No ja mam takie rysy twarzy, że wyglądam o wiele młodziej niż jestem. Jakby mam 25 lat skończone, dużo ludzi mi tak mówi, że nie wyglądam. Ma to swoje plusy, na przykład jak się idzie do z galerii handlowej, to można się łatwo wymigać pani tam, która, czy tam panu, który próbuje mi wcisnąć kredyt albo jakieś konto dodatkowe do banku, to mogę im zawsze powiedzieć, że jestem niepełnoletnia i mi dają spokój. No ma to swoje minusy, że często ludzie traktują mnie właśnie protekcjonalnie, często ludzie nie traktują mnie poważnie, ponieważ wydaje im się, że jestem zdecydowanie młodsza, a wiadomo, że młodszymi osobami często można sobie pomiatać, tak to ujmę. Jak to robię? Nie wiem. Geny, tak mi się wydaje. Ja też nie używam jakoś za bardzo makijażu. No i nie bardzo ingeruję w swój wygląd tutaj na twarzy, więc też raczej wyglądam dość naturalnie, tak mi się wydaje. No tak jak mówię, plusy i minusy są w tej sytuacji. Tyle. Kolejne pytanie. Twoje wielkie marzenie to? <laughs> Ja nie mam jakichś wielkich marzeń, bo ja jestem raczej osobą, która twardo stąpa po ziemi. Ja bardziej pozwalam sobie puszczać wodze fantazji właśnie myśląc o książkach, o fabułach różnych. No właśnie może do tego nawiążę, bo ja strasznie chciałam kiedyś napisać książkę i myślę, że to gdzieś marzenie we mnie dalej siedzi, ale już go tak nie podsycam, bo wiem, że to jest bardzo dużo pracy, a zdaję sobie sprawę, że nie mam jakoś mocno czasu i możliwości, żeby to zrobić. Może kiedyś mi się to uda. Czy jest jakieś moje jeszcze jakieś wielkie marzenie? No chciałabym kiedyś zwiedzić Disneyland albo właśnie te takie studio, w którym był nagrywany Harry Potter. To by było jedno z takich moich większych marzeń. Ja to mam takie tylko marzenie, może to zabrzmi strasznie jak taka stara baba, ale ja to bym chciała mieć po prostu takie, wiecie, dobre, spokojne życie. Po prostu. Chciałabym nie mieć problemów, nie mieć jakichś, nie wiem, problemów zdrowotnych, finansowych. Chciałabym, żeby wszystko się w miarę układało po mojej myśli. Ja nie wymagam jakoś <laughs> bardzo wiele od życia. A no dobra, no i książkowo chciałabym mieć taką ścianę, wiecie, jakby regał książek, cały taki, wiecie, biblioteczkę, bo na razie mam tylko jeden regał. Za niedługo się przeprowadzam, to taki mały tutaj sneak peek dla tych, którzy dotarli do tego momentu, to może kiedyś w przyszłości znowu uda mi się ogarnąć tę liczbę pięknych książek.
<laughs> Ulubione leginsy ze Stronga to jest pytanie od Amelii, którą oczywiście gorąco pozdrawiam, bo Amelia bardzo kocha tę samą firmę sportową, którą ja, czyli Strongpoint. Stamtąd mam ubrania właśnie te, które mam na siłownię. Czy ja mam ulubione leginsy? No nie mam, bo mam tylko jedne, mam ulubiony kolor zielony, ewentualnie jeszcze mogłabym mieć czarny. Raczej nie potrzebuję mieć więcej ubrań sportowych, bo też jakoś tak bardzo na tą siłownię nie chodzę. Chodzę co drugi dzień, przynajmniej staram się, czasami mi wypadnie, no ale staram się jednak ruszać. Też te leginsy ze Stronga są spoko po prostu tak na rower, czy po prostu gdzieś na jakąś aktywność taką po prostu sportową. Pytanie dziesiąte. Czym się zajmujesz zawodowo? Ja z wykształcenia i z zawodu jestem bioinformatyczką. Jeżeli pojawi się teraz w waszych głowach takie pytanie, czym zajmuje się bioinformatyk, to tak w takim mega wielkim uproszczeniu, bioinformatyk to jest osoba, która łączy biologię z informatyką, która trochę się zna na biologii, trochę się zna na informatyce. Mamy swoje pewne rzeczy, które robimy, ale no to nie są takie rzeczy, które się tak bardzo da prosto wytłumaczyć każdemu na takim poziomie bardzo podstawowym. Mamy rzeczy, którymi się zajmujemy, na przykład zajmujemy się różnymi chorobami, różnymi, nie wiem, nowotworami. No, jeżeli jesteście ciekawi, to sobie po prostu poczytajcie. Jest dużo genetyki, jest dużo właśnie też programowania, jest wiedza biologiczna. Bioinformatycy też mogą się zajmować różnymi rzeczami, bo niekoniecznie muszą obrać sobie tę ścieżkę, którą ja mam, czyli właśnie zajmowanie się bardziej genetyką i takimi sprawami. No można robić różne rzeczy po tym kierunku studiów. Mam nadzieję, że wyczerpałam odpowiedź na to pytanie, bo nie jestem chyba gotowa jeszcze na to, żeby tak bardziej dokładnie i szczegółowo opowiadać, czym się zajmuję konkretnie. Ja skończyłam biotechnologię ze specjalizacją bioinformatyka na Politechnice Śląskiej, jeżeli jesteście ciekawi. I to tak tyle, jeżeli chodzi o rozbudowanie tego pytania. Następne, z jakimi wydawnictwami współpracujecie się najlepiej? I o dziwo, ja Wam powiem, że ja tak naprawdę nie mam jakoś mega dużo współprac z różnymi wydawnictwami. Ja mam kilka wydawnictw, które do mnie regularnie piszą albo do których ja piszę, jeżeli chciałabym recenzować jakąś książkę i to tyle. Najbardziej lubię książki z Fabryki Słów i cieszę się, że mam właśnie możliwość współpracowania z tym wydawnictwem, bo myślę, że oni też naprawdę spoko pozycje wydają. Drugie wydawnictwo, które bardzo lubię, no to wydawnictwo kobiece, oni też całkiem spoko książki mają, ale dopiero od niedawna zaczęłam nawiązywać współpracę z kobiecym. Po prostu jakby, no tak jak mówię, jakby taką współpracę na stałe mam powiedzmy z Fabryką Słów, natomiast od czasu do czasu jakieś inne wydawnictwo do mnie napisze i też te współprace się pojawiają. Nie ukrywajmy też tego, że ja nie jestem jeszcze jakimś bardzo dużym, jeszcze, to jest to słowo jeszcze, patrzcie jakie mam nadzieję, ja nie jestem kontem, który ma jakieś bardzo duże zasięgi, więc też nie mam takiego, wiecie, wachlarza wyboru. Ale to też nie jest tak, że ja prowadzę ten profil, czy Instagram, czy teraz TikToka, zapraszam Was, czy właśnie YouTube, po to, żeby mieć recenzję. Ja zaczynałam jak miałam lat, nieważne ile, zaczynałam jak chodziłam do biblioteki i miałam książki głównie z biblioteki. I książki właśnie na moim Instagramie pojawiały się głównie książki wypożyczone tam. Później zaczęłam kupować więcej swoich książek, ale też nie miałam możliwości gromadzenia ich jakoś bardziej w domu, bo nie miałam też miejsca, nie miałam regału. No a później z czasem przyszły współprace i w sumie to tak jest, że jak się rozwija jakiś profil, rozwija się jakaś pasja, no to w pewnym momencie właśnie wydawnictwa się pojawiają, ale myślę, że za bardzo wybiegłam z dygresją na ten temat. No tak jak mówię, najbardziej lubię Fabrykę Słów. Kiedy zrobisz tatuaż i jaki? A skąd wiecie, że ja już nie mam tatuażu? Nie, no tak naprawdę <laughs> nie mam tatuażu i raczej nie planuję sobie żadnego zrobić. Ja jestem bardziej osobą, która woli piercing i na przykład tutaj możecie czasami zobaczyć, nie wiem, czy to bardzo jakoś widać w kamerze, mam tragusa, którego sobie zrobiłam chyba na 20 urodziny, z tego co kojarzę. Czy planuję tatuaże? Nie, ponieważ tak jak wspominałam, ja jestem osobą ze strasznie słomianym zapałem. I kolczyka jeszcze sobie wyjmę i będzie tylko jakaś mała dziurka. Natomiast z tatuażem to już jest cała wielka procedura, żeby ten tatuaż usunąć i to jeszcze jest bolesne. Ja stwierdziłam, że ja nie wiem, jaki konkretnie wzór bym chciała mieć. Jeżeli kiedykolwiek się zdecyduję na tatuaż, to prawdopodobnie będzie on gdzieś tutaj albo gdzieś tutaj na szyi. Ale raczej nie planuję. Oczywiście bardzo mi się podobają tatuaże u innych osób, ale ja niestety nie jestem jedną z nich, nie jestem, myślę, na tyle odważna, żeby się wydzierać. Ile masz roślinek i jakie polecasz na start? To ile mam? Tak na szybko. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, około 15, może jakoś o jedną więcej. Nie mam ich też jakoś bardzo dużo, bo też nie mam gdzie ich przetrzymywać. No i ja też nie chcę sobie zagracić przestrzeni roślinami, bo to też nie o to chodzi. Ja dość lubię, jak jest porządek. No to policzyłam Wam ile, jakie polecam na start. Przede wszystkim polecam Epipremnum i Zamioculcasa. To są takie dwie rośliny, które są bardzo polecane właśnie dla osób początkujących, ponieważ są łatwe w utrzymaniu, pod warunkiem, że się ich nie przeleje. One mają dość niskie wymagania właśnie jeśli chodzi o światło. Dość proste. To są takie rośliny, które ja się śmieję, one rosną w centrach handlowych, w takim, wiecie, gdzieś tam jakimś małym świetlikiem u góry, gdzie światło im wpada, więc raczej większość warunków wytrzymają. No i mówię, jedyne zagrożenie jest takie, że możecie je przelać, więc jeżeli macie ciężką rękę do podlewania, to raczej nie, bo one dość nie lubią być przelewane. A jeżeli chcecie wiedzieć jakie, no to sobie wygooglajcie, ja tu Wam wkleję nazwy, możecie sobie zerknąć, jak te rośliny wyglądają. Jeżeli jesteście jakoś bardzo ciekawi, ja też właśnie swoją przygodę mniej więcej od tych roślin zaczynałam. Jaką książkę mogłabyś czytać na okrągło?
I tutaj znowu wracamy do tematu rereadów. <laughs> Że robienie rereadu na okrągło to by było dla mnie trochę marnowanie czasu. Ja nie odpowiem o jakiejś konkretnej książce. Myślę, że opiszę ją, że chciałabym, żeby to była książka do 300 stron, żeby mi nie zajmowało dużo czasu właśnie czytanie jej i żeby ona była taka wielowymiarowa, na przykład żeby z wiekiem mogłabym czerpać z niej nowe treści. Na przykład tak miałam z Harrym Potterem, że jak czytałam Harry'ego Pottera, to byłam zafascynowana innymi rzeczami. Jak zaczęłam czytać Harry'ego Pottera jako dorosła kobieta, no to już trochę inne rzeczy zaczęłam w nim widzieć. No i myślę, że z wiekiem po kolejnych rereadach też nowe rzeczy by się pojawiały i nowe rzeczy by mnie fascynowały w tej książce. No i myślę, że tak, taką książkę bym chciała, żeby była dość porywająca, ale żeby też miała taką wielowymiarowość. Tak uciekłam trochę od tego pytania, nie? Tak mi się wydaje. Więc może ja bym jednak powiedziała o jakiejś książce. Czy ja mam taką książkę? No, nie mam. Chyba nie mam takiej książki u siebie na półkach, a przynajmniej żadna książka mi teraz do głowy nie przychodzi, którą bym mogła Wam wymienić. Ostatnie pytanie. W ogóle ile ten film już tutaj trwa? Ja sobie muszę zerknąć, czy on już jakoś mega długo trwa. Nie trwa jeszcze tak długo, więc nie jest tak źle. Co skłoniło Cię do założenia kanału na YouTube? Moje gadulstwo. Ja po prostu bardzo lubię mówić i mam wrażenie, że jest to format dla mnie, ponieważ ja nie jestem fotografem i na Instagramie trochę przytłacza mnie presja tej perfekcji, którą muszą mieć zdjęcia, żeby dotarły do większej liczby odbiorców. Ja mam wrażenie, że właśnie moją mocną stroną, może Wy macie inne zdanie na ten temat, jest mówienie, przekazywanie treści właśnie mówiąc, opowiadając. I ja się o wiele czuję lepiej w takim formacie, kiedy mogę się wygadać, kiedy mogę sobie tak posiedzieć luźno, popić sobie herbatę, pogadać trochę głupotek. Tak po prostu mam wrażenie, że to jest to, co dla mnie było bodźcem do tego, żeby założyć YouTube'a. Ja YouTube'a w ogóle założyłam dawno temu, bo on już ma chyba z 2 lata skończone, ale miałam dość długą przerwę, jak wyjechałam na Erasmusa do Pragi i też wtedy filmy się nie pojawiały. Miałam też trochę trudniejsze warunki do nagrywania, bo mieszkałam jeszcze z moimi rodzicami, gdzie nie miałam takiej możliwości, żeby sobie usiąść i po prostu nagrywać w ciszy i spokoju. No i więc ten kanał dopiero tak od niedawna rozkwitnął, że tak się wyrażę. Ja też, możecie tego nie wiedzieć, chodziłam kiedyś do klasy teatralnej. W podstawówce była to taka nieformalna klasa, natomiast w gimnazjum chodziłam do klasy o profilu teatralnym. Ja w ogóle myślałam, że ja całe życie myślałam, że ja zostanę aktorką. Wiecie, mi bo już nie mogę normalnie mówić. Myślałam, że zostanę aktorką, bardzo to lubiłam, bardzo się realizowałam na scenie. Bardzo lubiłam <laughs> dostawać główne role w jakichś naszych przedstawieniach szkolnych. Nawet wiecie, jeździłam z klasą na różne konkursy, wygrywałam jakieś nagrody, takie za właśnie jakieś pierwszoplanowe role, czy jakieś nawet drugoplanowe. To było, wiecie, na etapie takim dziecięcym, no i powiedzmy gimnazjalnym. I nie było to na jakimś nie wiadomo jakim światowym poziomie, ale dość mocno zaszokowałam moją rodzinę, kiedy powiedziałam, że jednak chcę iść na Politechnikę, bo oni wszyscy myśleli, że ja pójdę na jakieś studia humanistyczne. Może jeżeli nie na aktorstwo, to coś związane właśnie z tą tematyką. No tak się moje życie potoczyło, że tą aktorką nie zostałam, ale gdzieś mi tego brakowało właśnie, tego takiego, wiecie, bycia przed kamerą. Co prawda kamerą to moją jest teraz telefon, ale wiecie, o co chodzi. No i myślę, że tyle, jeśli chodzi o to Q&A. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Może ustalmy, że jeżeli byście mieli jakieś pytania do następnego Q&A, to możecie pod tym filmem napisać pytania. Ja też zawsze na Instagramie wrzucam skrzyneczkę z pytaniami i właśnie stąd są te pytania z dzisiejszego filmu. Ale jeżeli będę kiedyś nagrywać kolejne, to też zerknę pod ten film, żeby wiedzieć, czy coś się może pojawiło pod tym filmem. Może Wy macie jakieś pytania, które Wam się nasunęły w związku z tym, co mówiłam, albo w ogóle jakieś inne. Jeżeli tak, to będzie mi miło, jeżeli napiszecie je na dole w komentarzach. Przy okazji, jeżeli polubicie ten film, bo to też wspiera kanał, a jeżeli jesteście tutaj nowi i jeszcze nie subskrybujecie kanału, albo jeżeli oglądacie mnie regularnie i też nie subskrybujecie kanału, to zapraszam Was do tego, żebyście go zasubskrybowali, bo to właśnie wpływa na rozwój tego kanału i też moje serduszko cieszy. Tak właśnie wspiera się twórców, <laughs> jeżeli tego jeszcze nie wiecie, ale chyba w dzisiejszych czasach to już chyba wszyscy to wiedzą. Bez zbędnego rozgadywania się zapraszam Was na wszystkie moje inne filmy i ja się żegnam. Na razie.